Cześć kochani, dziś chciałabym zachęcić Was do sięgnięcia po Muzę autorstwa Jessie Burton i to nie tylko ze względu na tę przepiękną okładkę, w której zakochałam się od pierwszego spojrzenia. Dokładnie tak, jestem naprawdę beznadziejnym przypadkiem okładkowej sroki, ale ta okładka, ona jest jak święty graal wśród polskich wydań, wśród polskich okładek. Także polecam Wam tę książkę nie tylko ze względu na tę przecudną okładkę, jak już ustaliliśmy, ale też ze względu na genialną treść. No wiecie, ta książka to takie troszeczkę dwa w jednym, coś co koniecznie musicie przeczytać. Także przechodząc do fabuły, otóż mamy tutaj rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy i do jednej z londyńskich galerii sztuki trafia obraz. Obraz, który elektryzuje miejscowych marszandów, ponieważ wszystko wskazuje na to, że jest to dzieło niejakiego Isaaca Roblesa, takiego młodego, obiecującego artysty z Andaluzji, które zaginęło w trakcie drugiej wojny światowej. No i właśnie w tej galerii pracuje nasza bohaterka, dwudziestosześcioletnia Odell, która wskutek szczególnego zbiegu okoliczności trafia na trop fascynującej historii, która rozegrała się trzydzieści lat wcześniej w skąpanej słońcem Hiszpanii. Także czytając tę książkę cały czas, praktycznie co rozdział podróżujemy w czasie. Raz przebywamy w deszczowym, ponurym, snobistycznym i ksenofobicznym Londynie, a innym razem w malowniczym miasteczku Arazuelo położonym niedaleko Malagi, dokąd sprowadziła się rodzina Schlossów. Tym oto sposobem poznajemy Isaaca, poznajemy jego siostrę Teresę, a także pewną szalenie utalentowaną dziewczynę. I to wszystko, co musicie wiedzieć na tym etapie, nic wam już więcej nie zdradzę. I teraz jeśli chodzi o muzę, to moje pierwsze spotkanie z twórczością Jessie Burton i na pewno nie ostatnie. Najpierw będę musiała nadgonić miniaturzystkę, a potem, no cóż, mam nadzieję, że Jessie jest właśnie w trakcie pisania jakiejś powieści, ponieważ ta tutaj była po prostu genialna, naprawdę była przegenialna. I to może zacznę od tego, że bardzo spodobała mi się narracja Odell, tak jakby nasza bohaterka ważyła każde słowo. Jej zdania były takie bardzo przemyślane, bardzo ładne, choć to pewnie głupio zabrzmi. Jej spostrzeżenia niezwykle trafne, zwłaszcza opisy Londynu. No wiecie, Londyn widziany oczami cudzoziemca, zanim do tego Londynu przybędzie. To były naprawdę bardzo fajne opisy i chyba nie ma się za bardzo co temu dziwić, ponieważ Odell jest aspirującą pisarką i widać, że ma do tego dryg. Co prawda w życiu prywatnym popełnia pewne głupotki, ale któż z nas ich nie popełnia? Także poza Odell i ten, tym jej stylem pisania, uwielbiam też Oliwię, jej wrażliwość, miłość do sztuki, czy też ekscentryczną Marjorie Mar Marjorie Quick, Jakoś tak ta bohaterka miała na imię, tak mi się wydaje, którą na swojej drodze spotyka Odell. Także bardzo podoba mi się to, jak autorka kreuje tych bohaterów, jak też przeplata ich losy. Bardzo podoba mi się też to, że w tej książce jest po prostu wszystko. Zarówno małe i wielkie namiętności, jak i małe i wielkie dramaty. Bardzo, ale to bardzo podoba mi się to, że autorka tutaj na kartach tej powieści tak bardzo subtelnie pokazała rolę kobiet w tamtych czasach, ponieważ Odell, jak też i Olivia, one mogłyby osiągnąć więcej, gdyby tylko były mężczyznami. Obie są niesamowicie utalentowane, obie niestety żyły w tych czasach, w których żyły, także niezbyt fajnych czasach dla kobiet. W przypadku Odell dodam jeszcze, że tutaj dochodzą do tego również kwestie związane z rasizmem, które też tak subtelnie przewijają się przez karty tej książki, ponieważ no, one nie stanowią głównej osi fabuły, one po prostu stanowią takie uzupełnienie obrazu ówczesnego Londynu, rzekomej krainy mlekiem i miodem płynącej, która w rzeczywistości wygląda zupełnie inaczej niż nam się wydaje. Także to było bardzo fajne. Bardzo podoba mi się również to, że mm, autorka tak bardzo fajnie opisuje rozterki głównych bohaterów, bo gdyby to było takie łatwe przekuwać myśli w czyny, albo na przykład wiedzieć, która decyzja jest właściwa, to, to myślę, że nie byłoby chyba większości książek, nie byłoby też życia, bo w sumie to takie fajne, że popełniamy te błędy, że na tych błędach się uczymy, że stajemy się mądrzejsi, takie tam, także takie rzeczy, błędy życiowe, tak dalej, też gdzieś tutaj pojawiają się na kartach tej powieści. A poza tym tajemnice, naprawdę liczne tajemnice, w tym ta związana z obrazem niejakiego Isaaca Roblesa. I to, co się tutaj dzieje, to wiecie co, naprawdę się tego nie spodziewałam. Co prawda udało mi się jakoś tak odgadnąć tożsamość pewnej osoby, ponieważ miałam tutaj podejrzenia co do niektórych bohaterów, kim tak naprawdę są, ale to nie było takie proste, także ta książka, no poza tym, że czaruje słowem, ponieważ te opisy tutaj, one są naprawdę bardzo plastyczne, bardzo wysmakowane, to jeszcze zaskakuje i to naprawdę bardziej niż kryminały, które ostatnio czytałam, także mała wskazówka dla Jessie Burton. Ciekawe, co by z tego wyszło, gdyby autorka zabrała się za napisanie takiego rasowego kryminału. Także jeśli chodzi o tę książkę, polecam Wam ją bardzo, ale to bardzo gorąco. Ta historia, ona, ona naprawdę porywa od pierwszej do ostatniej strony i zostało to wszystko napisane takim językiem, autorka wykazuje się takim kunsztem, że normalnie brak mi słów. Także wiecie co? Wraz z tą książką od wydawnictwa literackiego otrzymałam płótno. I nadszedł czas, żeby to płótno wykorzystać. Co prawda nie jestem tak utalentowana jak nasi bohaterowie, ale i tak spróbuję za pomocą pędzla i farby oddać to, co czuję. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Malarką raczej nie zostanę, co widać na załączonym obrazku. Myślę jednak, że to moje koślawe serce idealnie oddaje to, co znajdziecie na kartach tej powieści. Zarówno te małe i wielkie namiętności, o których wspominałam, jak również ogromną miłość do sztuki, czy też pisania oraz i przede wszystkim uczucie, którym darzę tą książkę, bo ona była naprawdę przegenialna. Także zobaczcie, to serce właśnie tworząc je przelałam całą miłość do tej książki. Dobra, przelewając miłość mogłam postarać się o coś bardziej, wiecie, takiego wow, no ale nie potrafię rysować. Także to serce musi wystarczyć. Mam więc nadzieję, że sięgniecie po muzę, ponieważ naprawdę warto. Jak już mówiłam, ta książka to takie dwa w jednym, coś dla okładkowych srok, jak również dla takich koneserów naprawdę dobrej literatury. Także bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!